Witamy wszystkich w miejscowości Siekierczyna, w malowniczej wiosce położonej na Pogórzu Ciężkowicko-Rożnowskim. We wsi tej działa Koło Gospodyń Wiejskich, które zostało założone w 2018 roku. Mamy obecnie 46 członków, ponieważ są w naszym kole również panowie, którzy dzielnie nas wspierają w wszystkich naszych działaniach. Całą pracę skupiamy na tym, aby integrować to środowisko wiejskie, na pomoc różnym organizacjom. Współpracujemy ze szkołą podstawową w Siekierczynie, współpracujemy z klubem seniora, który również działa tutaj w Siekierczynie. Współpracujemy również z innymi organizacjami, z którymi realizujemy różne projekty. Z większości tych projektów w 2019 roku pozyskaliśmy blisko 70 tysięcy złotych, które zostały przeznaczone na zakupy strojów ludowych do naszego koła, na wyposażenie tutaj naszej kuchni, na wyposażenie sali multimedialnej w szkole podstawowej w Siekierczynie, również remont tej sali.